Środowiskowe Centrum Zdrowia Psychicznego już szósty raz wyszło na zewnątrz z informacją o swojej pomocowej działalności. Piknik profilaktyczny pod hasłem W dialogu z umysłem, ciałem, sercem i duchem odbył się tym razem w ogrodzie różańcowym Kościoła Świętej Katarzyny. W pogodne, ciepłe, niedzielne popołudnie przewinęło się przez to miejsce około dwustu dorosłych osób, nie licząc dzieciaków, które ochoczo korzystały z przygotowanych dla nich przyjemności. Animacji, dmuchańców prowadzonych przez instruktorów warsztatów ceramicznych i wikliniarskich, megaklocków, gier i konkursów z nagrodami. Harcerze zbierali datki na najdroższy lek świata, który może postawić na nóżki Kamilkę Gil. Warsztaty logoterapeutyczne i bibliodramowe odbywały się już na plebanii. Swój sprzęt prezentowała Straż Pożarna. Plenerową scenę wypełniały kolejne zespoły i formacje, umilając piknik koncertowym programem. Wyeksponowane prace plastyczne powstałe na warsztatach terapii zajęciowej były świadectwem wrażliwości i uzdolnień osób korzystających z pomocy centrum. W tej sympatycznej piknikowej otoczce była, co najważniejsze, możliwość wykonania pierwszego kroku. Bo cóż prostszego niż bez kolejki do specjalisty, bez szpitalnego stresu, usiąść przy kawie z psychologiem. Do dyspozycji przybyłych na profilaktyczną imprezę pod chmurką byli lekarz psychiatra, pani psycholog, psychodietetyk pani Sabina oraz pracownicy zespołu mobilnego. W sumie dwanaście osób. Bo ideą Środowiskowego Centrum jest docieranie z pomocą do miejsc zamieszkania pacjenta, obejmowanie nią i osoby dotkniętej kryzysem psychicznym, i jej otoczenia. Największą popularnością cieszyły się porady pani psychodietetyk. Ludzie mieli potrzebę rozmawiania nie tylko o zaburzeniach w odżywianiu, ale też o skutkach przyjmowanych leków. Inni dopytywali o zakres działalności centrum. Ta utworzona przed trzema laty placówka, funkcjonująca teraz w strukturze podhalańskiego szpitala, zatrudnia czterech lekarzy specjalistów, gwarantując dostępność świadczeń. Potrzebujących pomocy może kierować na oddział dzienny, może oferować rozmaite formy terapii, warsztatów i grupę samopomocową. Przez trzy lata z usług centrum skorzystało prawie cztery i pół tysiąca mieszkańców powiatu nowotarskiego. Około półtora tysiąca osób jest objętych stałą opieką. Co miesiąc przychodzi tu po pomoc i poradę około stu nowych osób.